Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył. A członkowie Sanhedrynu szydzili: innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze, podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zasiądźcie bardzo proszę. W miarę wygodnie. Nie za wygodnie, żeby nie zasnąć. Na początku y, pozwolę sobie wam powiedzieć, że dosłownie przed godziną wróciłem z cudownego wyjazdu ze studentami, kilkunastoma jezuitami poza Toruniem sobie wyjechaliśmy i było cudownie, ale też o tym mówię, bo będę się odwoływał do tego doświadczenia, a w związku też z tym doświadczeniem jestem skrajnie zmęczony i skrajnie szczęśliwy, więc gdyby się zdarzały jakieś lapsusy językowe, to wybaczcie, proszę, ale mam nadzieję, że może coś się uda z tego wyciągnąć. No to po kolei. Wiem, jakim Dawid był królem. Jak znamy pismo, Dawid był bez wątpienia bardzo dobrym królem, ale był człowiekiem. To znaczy zdarzały mu się bardzo konkretne błędy. Najczęściej znamy tą sytuację z Batszebą, tego grzechu, ale też inne kwestie. Natomiast był bardzo dobrym królem, nie ulega wątpliwości. I teraz, gdy tak patrzymy sobie na to pierwsze czytanie, to raczej nie pozostawia to wątpliwości, że on został wybrany na sposób Boży. Można by tak to ująć w naszym sposobie mówienia o tym wyborze. To znaczy, że faktycznie on się spotkał z powołaniem. Gdyż albowiem tutaj w tym fragmencie nie mamy sytuacji, że Dawid kandyduje na króla. To znaczy, że jest kilku różnych królów i on jest jednym z nich i mówi: wybierzcie mnie, ponieważ ja do tego najlepiej się nadaję, a najlepiej nadaję się z tego i tego powodu, więc wybierzcie mnie. Nie. Otóż okazuje się, że wszystkie pokolenia izraelskie przychodzą do niego i prawią mu komplementy. Mówią, że faktycznie jesteśmy podobni do ciebie, ty do nas. Odbywałeś wyprawy na czele Izraela, czyli reprezentowałeś nas, byłeś faktycznie dobrym władcą. I sam Bóg powiedział do ciebie, ty będziesz pasł mój lud Izraela i ty będziesz wodzem na Izraela. Czyli tak naprawdę to lud wyznacza Dawida na króla. Idąc trochę teraz w naszym takim sposobie toku myślenia, gdy na przykład myślimy sobie, dajmy na to, o księżach, zakonnicach, yy, zakonnikach, no to spotykamy się z takim słowem powołanie. I myślę, że każdy z nas też o tym doskonale wie, że każda z tych osób, która się zajmuje taką służbą na tym świecie, faktycznie powinna się zajmować ze względu na powołanie. Czyli nie ma czegoś takiego, że na przykład ktoś kandyduje i mówi, no ja będę dobrym księdzem, bo mam takie konkretne walory, mam takie zalety i bardzo proszę mnie wybrać na księdza. No nie, powinno to się odbywać w ten sposób, że w bardzo różny sposób, ja o tym już też kilkukrotnie mówiłem, jak to było trochę w mojej sytuacji, w bardzo różny sposób ten Pan Bóg przemawia do serca człowieka i w zasadzie, szczerze powiem, chyba w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent sytuacji człowiek mówi niemożliwe, nie ja. I tylko nie mówię tego oczywiście na podstawie mojego własnego powołania, ale też powołania bardzo dużej ilości osób. Sióstr zakonnych, księży, zakonników. Że bardzo często jest takie spotkanie, zetknięcie, no nie, znaczy ktoś inny by się nadawał do tego lepiej. I to jest bardzo często dobry znak, że istnieje prawdopodobieństwo, że faktycznie Pan Bóg tego człowieka chce. Tak samo było z Dawidem, kiedy cofniemy się trochę do jego historii i jak były, wyglądały jego początki, to znaczy jak Bóg do niego to powiedział. I oczywiście bardzo podobnie jest w takiej sytuacji naszego powołania też innego, na przykład powołania rodzinnego. Czy aby ja na pewno będę dla ciebie dobrym mężem? Prawdopodobnie by się znalazło wielu innych, którzy byliby dla ciebie lepsi. Albo czy ja będę dla ciebie tą dobrą żoną, skoro ja ciebie tak bardzo kocham, to, to wiem, że może inna kobieta byłaby dla ciebie lepsza. I chyba to jest wtedy bardzo dobry znak. A teraz zobaczmy sobie trochę na to nasze spos- nasz sposób królowania.
W Uniwersyteckim Liceum Ogólnokształcącym, do którego bardzo często wracam i wam opowiadam, ponieważ tam uczę i tam są absolutnie cudowni młodzi ludzie. Ostatnio odbywała się debata do samorządu uczniowskiego. I ta debata do samorządu uczniowskiego, jak się zapewne domyślamy, wygląda w taki sposób, że są konkretni kandydaci i oni mówią, dlaczego chciałbym być w samorządzie uczniowskim, co mogę zrobić dobrego dla szkoły i co mogę zrobić dobrego dla was. Więc piszą konkretnie swój plan wyborczy, no i wybieramy. Natomiast sama ta debata w pewnym momencie również obiera trochę taki inny kształt, inny kierunek, kiedy to ci kandydaci mają mikrofony i mogą zadawać sobie wzajemnie pytania. I najczęściej, i tak również było w tym wypadku, one nie tylko są po to, żebyś doprecyzował, jaki jest ten twój pomysł wyborczy, ale na przykład zwrócenie uwagi, że niekoniecznie ten kandydat jest najlepszym wyborem, ponieważ ja wiem albo ja słyszałem o tym i o tym. Hmm? No, czyli takie zdyskredytowanie, dyskwalifikowanie tego kandydata, czyli generalnie coś, co my nazywamy polityką, co bardzo dobrze znamy, co nieraz już widzieliśmy, bo takie debaty również prezydenckie wiemy, jak wyglądały i bardzo często to jest troszeczkę takie podgryzanie siebie wzajemnie. Ergo, taki sposób kandydowania, ja akurat osobiście znam tych kandydatów i oni są cudownymi osobami, ale taki sposób kandydowania, pomimo wszystko, wydaje się, biorąc pod uwagę to dzisiejsze czytanie, nie jest takim bożym sposobem wybierania. No bo to nie jest tak, że uczniowie chodzą i mówią, ty byś był świetny, bardzo cię proszę bądź, ale sami kandydaci z tego powodu, że chcą coś faktycznie zrobić dobrego, to robią. Jak jest z Bogiem? Czy Bóg narzuca mi siebie? Mam nadzieję, że tutaj przynajmniej zdecydowana większość osób, poza maluchami i dziećmi, to w żaden sposób nie został zobligowany do tego, żeby przyjść na tą mszę świętą. Ergo mam wybór, mam wolność. Notabene w dojrzałości naszej, tej takiej dojrzałości duchowej, ale też psychicznej, no w pewnym momencie człowiek powinien stanąć i skonfrontować się z bardzo trudnymi pytaniami. No bo na przykład o Kościele w Polsce w końcu zaczyna się mówić te rzeczy, które już dawno mówiły się, mówiło się o Kościele na świecie, o Kościele w Ameryce, o Kościele Zachodnim. W końcu zaczyna się mówić o tych rzeczach tutaj, chociaż one są bardzo trudne i bardzo bolesne. I trzeba się z tym skonfrontować i powiedzieć, czy ja faktycznie nadal chcę do tego należeć, a jeżeli chcę, to z jakiego powodu? No bo biorąc pod uwagę te wszystkie różne okoliczności, o których wszyscy wiemy, nie będę ich tutaj nazywał po imieniu, no to można by powiedzieć, rezygnuję. Więc musi być coś więcej, że jednak pomimo wszystko przychodzę do tej struktury tego kościoła, do tego budynku, no bo najprawdopodobniej ja mam konkretną relację z Bogiem i ja to wybieram w wolności. W wolności. Czyli znowu ten Pan Bóg nie jest kandydatem, tylko ja go po prostu wybieram. Ja sam wybieram tego Boga.
Idźmy dalej. Dwa zdania z dzisiejszego drugiego czytania. Zdanie rozpoczynające i zdanie kończące to czytanie. Dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. Jesteśmy działem świętych w światłości. I zechciał bowiem Bóg, aby w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko z sobą. Pojednać to nie tylko, żeby się zgodzić ze sobą, ale żeby była między nami jedność. Kochani, chciałbym się z wami podzielić jednym takim obrazem, który mi jakoś został mocno z naszego wyjazdu integracyjno-duchowo-formacyjnego ze studentami, który bardzo koreluje z tym dzisiejszym czytaniem i z tym Jezusem Chrystusem, Królem Wszechświata. Mianowicie z obrazem korony. Każdy z nas doskonale wie, jak korona wygląda. Mi teraz chodzi o taką koronę światową, czy to z filmu, czy z obrazu, czy, czy z filmu o królu Arturze. No więc mamy sobie coś takiego, co król zakłada na głowę i to jest zawsze pełne. To jest jakaś taka przepiękna obręcz w klejnotach. Ale tam nie ma żadnej przerwy, tam nie ma żadnej luki. Mamy pełną obręcz, najczęściej bardzo piękną, złoconą z diamentami i ona jest zakładana na króla. I teraz, kiedy my wejdziemy sobie na sposób język duchowy, to szlachetność tej korony nie jest zależna od materiału, z którego jest wykonana, tylko oczywiście od głowy, którą nosi ta osoba, czyli od, właśnie od głowy tej osoby, która, która nosi tą koronę. To jest tak naprawdę szlachetność tej, tej korony. Natomiast jest ta pełna jedność. Te klejnoty są bardzo różne w tej koronie. Bardzo różne, bardzo różne zdobienia, ale to jest jedność. Ale centrum, no można by powiedzieć, że to jest ta głowa, na której ta korona siedzi. I teraz zobaczmy sobie na koronę naszego Króla Wszechświata. Czyli oczywiście ona powinna być, pozwolę sobie na język młodzieżowy, najbardziej wypasioną koroną. Czyli największe zdobienia, najbogatsza, najpiękniejsza, diamenty, no wszystkie te kamienie faktycznie najbardziej szlachetne. No i mamy tego Pana, który jest naszym Zbawicielem i przyjacielem, który jest w koronie takiej trochę, mówiąc kolokwialnie, lichej. Dzisiaj przed tą mszą świętą sprawdziłem sobie tak szybko, co to jest za drzewo, z tego to jest wykonane. I to jest bodajże, jeśli się pomyliłem, wybaczcie, to się nazywa głożnica cierń Chrystusa, ta roślina. I głożnica cierń Chrystusa charakteryzuje się tym, że jej liście są zielone przez cały rok.
Tak przynajmniej znalazłem informację w internecie. Trzeba by ją skorygować, zweryfikować. Ale jeżeli tak jest w istocie, to to nam bardzo dużo mówi metaforycznie, alegorycznie o nas samych. Że nawet jeżeli jest coś ciemne, mroczne w nas, a wiem o tym doskonale, że jest w nas wiele ciemności, jest w nas wiele mroku, jest w nas wiele deficytów, pustki, to te liście, które wychodzą, są cały czas zielone. No pozwolę sobie na stwierdzić to słowo, że może właśnie dzięki temu, na czyjej głowie jest ta korona, że może dzięki, dzięki temu, że ten Jezus jest z nami i pomimo tego tych wszystkich naszych braków, ciemności, deficytów, tak naprawdę to wszystko, co jest w nas nadzieją, pięknem, miłością i dobrem, uzewnętrznia się dzięki Niemu. I teraz <laughs> powracam do naszego wyjazdu integracyjno-duchowo-formacyjnego. Kochani, my się dzieliliśmy oczywiście pod koniec tego spotkania, mówiliśmy sobie, co było dobre, co nam się podobało, co nas zaskoczyło. Ja nie będę się oczywiście dzielił z tym, co mówili studenci, a mówili przepiękne rzeczy, które bardzo wzruszały, ale pozwolę sobie wam powiedzieć, co ja sam powiedziałem, co wydaje się być bardzo płytkie, ale dla mnie osobiście nie jest. Mianowicie powiedziałem im między innymi to, że kolejny raz jestem zaskoczony, jak bardzo dobrymi ludźmi i pięknymi jesteśmy. Ponieważ ta grupa osób, z którą ja byłem, to nie była grupa osób, które się już znają ze sobą dobrze. To nie jest tak, że my jeździmy po kilka lat ze sobą. Ja byłem pierwszy raz na wyjeździe w duszpasterstwie akademickim, poza jeszcze jednym do Zakopanego i tam było dużo nowych osób. Każdy totalnie inny. Każdy totalnie różny, można by powiedzieć z tej korony. Każdy inny klejnot. Jeden bardziej szlachetny, drugi mniej szlachetny, jeden umie bardziej to, drugi to. To, jak mogliśmy na siebie liczyć, to jakie było ogromne zaufanie, to jak spełnialiśmy swoją rolę. Jedna osoba odpowiedzialna za gotowanie, druga za sprzątanie, trzecia za zmywanie, czwarta za kominek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Każda osoba robiła to w sposób absolutnie wybitny, fantastyczny, stuprocentowy, o czym zresztą też studenci o tym mówili, że nikt tego nie zaniedbywał. I teraz pytanie, czy to wynika z tego, że każdy z nas jest takim maksem, który tak tam był? Bo to nie było na takiej zasadzie, że ojciec Wojciech Werner wybrał sobie najlepszych z najlepszych, creme de la creme, duszpasterstwa akademickiego Studnia. Nie, bo to jest zawsze otwarte. To się po prostu zapisze w miarę tych miejsc, które są, no to te osoby po prostu jadą, chyba że są jakieś sytuacje, to, no to trzeba sobie pogadać, jak, żeby na przykład ktoś nie jechał, no czasami tak bywa. Ale generalnie to jest zawsze otwarte. No i tam spotykają się ludzie i dochodzi do czegoś takiego. Jesteśmy działem świętych w światłości. I ja wam o tym dzisiaj zaświadczam, stojąc tutaj przed wami. Tak, amen. Bo tego doświadczałem od piątku wieczora przez cały wczorajszy dzień i przez dzisiejszy dzień. I to jest niby bardzo proste.
Ale jak się tego doświadczy? Wow. I Ewangelia. Gdy tak patrzymy sobie na tą decyzję Pana Jezusa, którą znamy doskonale, jest sobie dwóch łotrów, no i Pan Jezus. I ten jeden mówi, no przecież zamilcz, ponieważ my przynajmniej wisimy tutaj faktycznie, sprawiedliwie odbywamy tą karę, a ten człowiek nie. No i on mówi, Jezus, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. A Pan Jezus mówi, zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. No jak tak sobie to powierzchownie czytamy, to możemy sobie powiedzieć, wow, jaki kochany Pan Jezus, jaki dobry, jaki fajny Bóg, cudownie. No ale dobra, a teraz tak zejdźmy z tych obłoczków i przemyślmy sobie trochę sprawę. Jest dwóch łotrów, którzy wiszą na krzyżu. Kochani, oni, oni tam nie wiszą za, prawdopodobnie za jakieś złodziejstwo, za to, że coś ukradli. Oni tam wiszą za coś bardzo poważnego. I teraz, okej, on się do tego przyznaje, ale Jezus, ja rozumiem, że Jezus cierpi, że Jezus cierpi, tak? Ale może, no przepraszam, Panie Jezu, no jakbyś mógł zadać mu pytanie, a za co wisisz na tym krzyżu? Znaczy, co się takiego stało, że jednak jesteś na tym krzyżu, bo się sam do tego przyznajesz? To może wtedy ja rozeznam, powiem ci, co w związku z tym? No nie wiem, no ja bym tego oczekiwał od Jezusa, no że przynajmniej go zapytaj. No bo my możemy to potraktować jaki dobry Pan Jezus. Tylko wyobraź sobie sytuację, że na przykład twoja córka została zgwałcona i zabita w sposób maksymalnie brutalny przez tego człowieka. I teraz Pan Jezus mówi mu, on mu mówi tylko, Jezus, wspomnij na mnie. A Jezus mówi, zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Okej. No i teraz pytanie oczywiście do każdego z nas. To cudownie, że tu nie jest napisane, za jaką karę ten człowiek wisi, bo tak mi się wydaje, że każdy z nas powinien sobie zadać taką maksymalną, maksymalne przestępstwo, które dla mnie byłoby bardzo trudne. Dla mnie osobiście. Ja kiedyś zrobiłem w czasie kazania, też powiedziałem, kiedy było o, o jawnogrzesznicy, którą po prostu należy, należy ukamienować, bo tak mówi prawo. I to jest jasne, że trzeba ją ukamienować, bo tak mówi prawo. I Pan Jezus później przychodzi, pisze na tym piasku, mówi, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem, każdy odchodzi. I znowu mówimy, jaki dobry Pan Jezus, uratował jawnogrzesznicę. No tylko postawmy sobie Pana Putina w to miejsce. Dokładnie w to samo. Od strony prawa ten człowiek zasługuje na śmierć. Od strony ludzkiej natychmiastową. I przychodzi Jezus, pisze po piasku i mówi, kto jest bez grzechu? Niech pierwszy przyłoży lufę do jego skroni, odpali.
I robią się schody. I teraz jest takie pytanie. Jezus Chrystus nie jest królem Polski. Jezus Chrystus nie jest królem Hiszpanii, ani Europy, ani świata. Tylko Jezus królem, Jezus jest królem wszechświata. A to oznacza, że to się nie mieści w głowie, co On może, co On potrafi i czego On chce. I pytanie jest takie, czy ja na takiego króla sobie pozwalam. Amen.